No hej, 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 widzowie. To jest kolejny odcinek na moim kanale Hello Neighbor. Oficjalnie... Tak, zacznę, dobra, włączam, dobra. Oficjalnie w poprzednim odcinku udało nam się wejść do piwnicy, ale zaintrygowało mnie, że w tym domu, tak, w tym domu, to też jedna jest informacja, czemu te okna są białe, ale to nie jest też pierwsza informacja, a druga informacja, po co w domu potrzeba by grób, albo kto normalny trzyma pokój, gdzie można by włączyć, przyczepiać itemki. Skraszowało mi grę! Ale pech. Ale zrobimy taki szybki speedrun przeprowadzką. Dobra, robimy tak, tak, tak. Cyk. Cyk, cyk. Cyk, do tyłu jak Johnson. Bo Michael Jackson. Raczej tak. Jakiś Johnson, czy jaka John Cena chyba. Nie chodziło. Dobra. Odpalam tak szybko. Tutaj aż sobie odpalam. Po prostu rozwalam to. Idę tu. Tutaj zakładam tutaj krzesła. Oficjalnie spróbuję. Opa. Dobra, oczywiście mój instynkt, mój symulator bycia pro. Mam dzwonek. Głupi, dobra, nie wiem. Za karę, że mnie przestraszyłeś. Nie no, bro. Dawaj. No jak ty się trzymasz? Dobra, brat jest jakimś bobogiem. Po co nam wiertarka? Wiertarka. Wiem, ale inwerter na razie nie bierzemy. Co to? Nie wiem, co to jest. Ale słyszałem, jak ktoś tu wchodzi. Ale dostałem jumpscare'a. Jumpscare'a. Dobra, dostałem jumpscare'a. Na dół, na dół. Dobra. Myślę. O kurde, jeszcze jest noc, to lubię te klimaty. I to są właśnie moje klimaty. Może. Myślałem, że on tu przez chwilę był. Jeszcze by było, jakby to była jakaś gra.
Na dół, na dół, Boże, na dół. A, a. Auć. Zostałem opluty. Ale orobiony, nie? Nara. A, ha, ha. Czekaj, ja przecież w tym pokoju nie byłem. Ale to głośne. O Boże! O, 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 pomocy! Nie! O nie! Chłop wyważył drzwi. Ja walę. Szczerze, porąbane, stary. Chłop, o, ja w ogóle nie wiem, to już było tak blisko, bo ja już by mi się udało, gdyby nie to, że wpadłem tam do wody. No i nie gadaj, że... No i straciłem wszystkie itemy. Dawaj mi latarkę. Ale odkrycie, o co chodzi w tej zagadce z grobem, serio trudno. Nie ogarniam, o co tu chodzi. Czekaj, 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 czekaj. Wait a minute. O, czyli tu ktoś będzie zakopany. Ale po co? Ale to w takim razie potrzebuję łopaty. A, bo tu znaczy dzwonek jest potrzebny, no wiem. Ale co mi to da? Możesz iść. Szczerze, spotkanie z Hello Neighborem jest serio straszne. Ała! Dzwonek.
Nie przysięgam, te kamery mnie denerwują. Skąd ta AI w ogóle? To jest porąbane, że te AI nie pamięta, gdzie w ogóle położył kamerę. Dobra. No i idę tu i co? I co, i co, i co? A. Łopata. Help, help. Idę spać i budzę się. Miałem sen o tym, że jakiś mnie sąsiad porwał do piwnicy. Nie no, dobra, i teraz ta kamera mnie przecież ona zdradziła, nie? W sumie lepiej, jakbym to zamknął. O, dobrze działa. Tu. Wiedziałem, że on tu przyjdzie! No, oh no! Ryzyko! Bo kto nie ryzykuje, nie pije szampana! Nie no, bro, serio, serio, serio? Bierz to! Bierz to! A. Nie, nie, nie! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Zostaw mnie! No nie! Proszę, proszę! Włączę ci temperaturę! Temperatura! Rilala! W sumie teraz się bardziej skrytykowałem, Boże, nie no. Fu, fu, człowieku. Dobra. To było spotkanie bliskie. Nie no, winda, winda, nie! Dobra, koniec. The end, the end, bro. Ciekawe, czy mnie znajdzie. No co to? No i dobra, skąd on wiedział, że ja tu jestem w ogóle? Dobra, dzwoń, dzwoń na policję. Mogę zadzwonić. No nie odbiera, nie odbiera. Idę znowu do tyłu. Włączyć teraz ogrzewanie. I tu znowu wchodzi. Eliminowuję dwie kamery. Masz kamerę. Nic nie gotowe.
Dobra. Teraz szybko, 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 szybko. To do niego dzwoni ciągle. O co chodzi? O co się do niego ciągle chodzi? No proszę, zablokuj to, proszę cię. Proszę cię, zablokuj, proszę cię, proszę cię, proszę cię. Jak ta lala, jak ta lala. Ała, no dobra. Człowieku, ty masz dwie kamery w domu. Trzy nawet! Czy mnie nie porąbało? Sąsiad! Jesteś jakimś, nie wiem, brat jest jakiś dziwak. Dziwak. Ja jestem znowu w serialu, dobra. Ale to jest szafy, nara. Zamykam się, idę do Narni. Narnia lepsza. Jej, w końcu wyszłem z tego piekła. No gdzie ja to rzuciłem? Dzwonek, którym mogę przydzwonić temu sąsiadowi? To tak działa? Nie. Boże, ten chłop zablokował mi. Nie, no bro, tak się nie bawimy. Nie masz już kamery oficjalnie. Stary, niszczy ci wszystkie kamery. Że masz w domu, nie? Teraz na cichaczu muszę. Dobra, ej, dobra, to jest crazy, nie? O! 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 Au! I ja! Osłona! Osłona! Nie wejdziesz tu. Nikt tu nie wejdzie do tej klasy. Nikt do tej klasy nie wejdzie. Ciekawe mi, co zrobi ten sąsiad, jak tego. <laughs> Teraz czuję się bezpiecznie. Ale ze screena. Dobra, czekaj, teraz rozbiję. A nie wiem czym. To rozbiję i... A to jest jedno, to przepraszam.
Aj, no jak, bro? O, dobra. Pięć lotka i pyk. O. I pyk. Poleciało. Illuminati. Zaczekaj, bo to jest pismo nawet gorsze ode mnie pisze. Co to pisze? Ej, bo on tu nie przychodzi. Wiesz co, sąsiad? Ja tutaj robię dla ciebie osłonę, a ty tak się zachowujesz. Jakiś toksik. Uuu, nie, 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 proszę, proszę, proszę! O Boże, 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 nie masz kamer, nie masz kamer. Nie masz kamer! Nie! Dzwonek, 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 dzwonek! O Jezu! Ja, aż się znowu kliknąłem. O Boże! O. I dobra, nie, przysięgam. Przysięgam. Dobra, nie, to jest porąbane, porąbane. O Boże. No. Fajny był odcinek, pewnie dla was fajnie darłem się. <laughs> No. I ogólnie, jeżeli wam się odcinek podobał, to ja się z wami żegnam i cześć. Na sąsiad, zabrałem ci telefon. Nie będzie grania w Skibidi w Roblox raczej.